W tym momencie na ekranie widzisz dwa konta BaseLinkerowe. Na koncie po lewej stronie mamy dodaną integrację BaseLinker Connect, również na koncie po prawej stronie mamy dodaną integrację BaseLinker Connect. Obydwa te konta są ze sobą połączone. Konto po lewej stronie udostępnia magazyn i produkty kontu po prawej stronie. Konto po prawej stronie pobiera zamówienia i przesyła te zamówienia do konta po lewej stronie. Czyli konto po lewej stronie jest niejako hurtownią, dostawcą produktów. Natomiast firmą, która korzysta z tych produktów, obsługuje zamówienia, jest konto po stronie prawej. Skonfigurujemy teraz obydwa te konta i zobaczymy, w jaki sposób możemy wykorzystywać tą integrację jako nasz główny magazyn. Znajdujemy się teraz na koncie, które udostępnia produkty, czyli tutaj w integracji BaseLinker Connect został wygenerowany kod, który został przekazany do drugiego konta. W tym miejscu mamy informację o tym, że zamówienia z drugiego konta będą pobierane, będą one trafiały do statusu spakowane. Tu mamy również pozostałe informacje o statusie płatności, przesyłkach, dodatkowych informacjach, które mają być przekazane, co bardziej szczegółowo zostało omówione w rozdziale 4 lekcji 13. W kolejnej zakładce Statusy możemy powiązać statusy między obydwoma kontami. Statusy pośrednie. Następnie mamy mapowanie statusów. Czy chcemy wysyłać statusy zamówień? Jeżeli wybierzemy tak, to możemy powiązać statusy, które mamy na tym koncie BaseLinkera ze statusami udostępnionymi przez drugą stronę, na przykład wysłane. Tak samo możemy odbierać statusy, czyli możemy zdecydować, czy chcemy odbierać informacje o statusach zmapowanych z tamtego konta do któregoś z naszych statusów. Po wybraniu zmian, każdą zmianę musimy oczywiście zapisać. Na drugim koncie BaseLinker, tym koncie, które odbiera produkty, ale przesyła zamówienia, w ustawieniach BaseLinker Connect mamy informację o tym, że dostaliśmy dostęp do tego konta i tutaj wkleiliśmy ten kod, tak jak to było pokazane w rozdziale 4. W zakładce Produkty możemy dodać mnożnik do ceny oraz korektę stanów, które są obecnie w tym drugim koncie BaseLinkerowym na tym drugim magazynie. W zakładce Ceny możemy ustawić synchronizację cen z tamtego konta, synchronizację stanów magazynowych z tamtego konta oraz możemy również powiązać statusy, czyli możemy zmapować wysyłanie statusów. Tutaj widzimy teraz statusy z tego drugiego konta oraz tutaj mamy zmapowane statusy udostępnione przez tamto konto oraz możemy odbierać statusy, czyli jeżeli zamówienie pojawi się w jakimś statusie zmapowanym na tamtym koncie, no to informacja zostanie przekazana, czyli u nas nastąpi zmiana statusu na wybrany w tym miejscu status.
To konto, które odbiera produkty, może bezpośrednio na każdym dowolnym marketplace w zakładce wystawiania znaleźć magazyn BaseLinker Connect i z tego magazynu można bez problemu wystawiać produkty, które są tak naprawdę dostępne tylko tam, nawet bez dodawania ich do magazynu. Wtedy oczywiście taka aukcja będzie automatycznie powiązana z produktem BaseLinker Connect. Jeżeli natomiast przejdziemy do naszego magazynu i będziemy chcieli zaimportować te produkty, to również jest taka możliwość. Możemy zaimportować produkty, korzystając z opcji Import produktów z zewnętrznego magazynu, wybierając BaseLinker Connect. Tutaj możemy pobrać wszystkie produkty, tylko nowe, możemy zaktualizować, możemy pobrać nowe bez aktualizacji. Jest to standardowy import, tak samo jak ze sklepu czy hurtowni. Po prostu wybieramy docelowy katalog, język, czy chcemy pobrać cenę jednorazową, grupę cenową, stany, klikamy importuj i wtedy produkty z tamtego magazynu pojawią się również w naszym magazynie. Dodajmy zatem nowe zamówienie. Na liście zamówień klikamy Dodaj zamówienie, stwarzamy nowe zamówienie, dodajemy produkt do naszego zamówienia i na liście dostępnych magazynów wybieramy BaseLinker Connect, wybieramy jakikolwiek produkt, dodajemy go do zamówienia. I teraz mamy zamówienie dodane. Możemy tutaj ze zdarzeń własnych wybrać następnie Akademia. To jest zdarzenie utworzone automatycznie po dodaniu BaseLinker Connect, które przekaże zamówienie do drugiego konta. Klikam więc Akademia i nasze zamówienie będzie przekazane do drugiego konta BaseLinker. Na drugim koncie BaseLinker w statusie spakowane, do którego miały trafiać wszystkie zamówienia pobrane z tamtego konta BaseLinker Connect, pojawiło się nasze zamówienie z ikoną Connect obok nazwy integracji, którą wpisaliśmy właśnie jako BaseLinker Connect.